Zagramy sobie parę gierek w Lola i później zagramy sobie w Commandos Origins, bo czekałem na tą gierkę. No i przetestujemy ją. Może będzie fajna, może będzie chujowa, nie wiem. Nie mam jakichś wielkich oczekiwań wobec tej gierki, więc mogę się tylko miło zaskoczyć, nie? Że tak powiem. Kurde, droga ta gierka trochę. A coś, a te pakiety cokolwiek wpływają na gierkę? Diabolong? Chodzi mi, że jakieś lepsze mapy, oldschoolowe mapy, cokolwiek takiego, czy dodatkowe misje, jak nie, to jebać. Masz kilka map i misje specjalne. Dobra, no to kupię ten najdroższy pakiet za sześćdziesiąt złotych więcej, no trudno. Eee, mam nadzieję, że to nie będzie siano wydane w błoto, że tak powiem. Dobra, kto chce maczugi? Mogę się podzielić z wami. Weźcie sobie po jednym, podzielę się. Macie. Bierzcie, ale po jednym. Zżarliście całą paczkę. Całą paczkę mi kurwa zżarliście. Dzięki. <laughs> Ale śmieszne. No nie wiem, mam trzydzieści lat, to czy mam ci powiedzieć o kurwa, o dupach i Janklosie jakiś żart, czy co, no, czy o Minecrafcie, czy o gównie. Dobra. Nie ma co forsować Lola i tak wy wolicie ostatnio inne gry niż LOL. Zobaczmy tego Commandosa, tylko szczerze wam powiem, dupa mnie boli. dwieście sześćdziesiąt cztery złote. Boli dupcia. Commandos Origins na Enebie za sto pięćdziesiąt złotych. Wolę kupić na Steamie za dwieście. <clears throat> Gówno kupię na Enebie. Zawsze miałem łeb do interesów. Za to, co Eneba mi zrobiła, to nigdy tam nic nie kupię.
Tyle razy nie masz.
Bo rozumiem, nie dać mi współpracy, bo, no, bo mam jakiś tam P R, ale oni mi dali, zraba-, zabrali i zrobili sobie darmową reklamę.
Jak chce to językiem, to
Ja na Enebie nic nigdy nie kupię. Bo dali mi współpracę, zrobili sobie free, free reklamę, tym, że mi ją zabrali parę dni później. Jak to, jak mieć fakturę, jak grę kupuję na Steamie? No jest koszyk, przejść do płatności. Tu mam, nie wiem, wy-, tutaj wybrałem Blika, to jest mój adres stary sprzed stu lat, to whatever. Robię kontynuuj. Tu mam adres, a numer telefonu, a to każdy i tak zna, to chuj to. I nie ma tu faktury. Sam tego długo szukałem i nie da się, jeśli chcecie fakturę V A T na grę w Steam, musicie grę kupić w jakimś sklepie, który wam staje fakturę i da klucz na Steam.
Support Kush Sessions on patreon dot com slash.
Dobra, w chuj mam to. Idę kupić tę grę.
Gdzieś giereczki. Zastanawiam się, jak wziąć fakturę na gierkę po prostu i się, no, no, każdy sklep powinien chyba móc mieć możliwość wystawić faktury, tak? To jest tak prawnie, no, czy nie? Dobra, no to tam później sobie popatrzę. Dobra, widzowie. <clears throat> Miałem dzisiaj pograć w Commandos Origins, na którego czekałem, więc idziemy pograć. Instalujemy giereczkę, idziemy zobaczyć. Wydałem dwieście złotych na tę grę. Jestem wielkim fanem Commandosów i była to gra mojego dzieciństwa, więc oby była fajna. Jak na tą grę przystało, co było najważniejsze w Stalkerze, w Gothicu, w innych takich gierkach starszych, Far Cry jeden? Klimat. Jeśli zostanie zachowany klimat, gra będzie dobra, nawet jak będzie toporna w jakich rzeczach. Jeśli klimat będzie dobry, to jest duża szansa, że nic z tej gry nie, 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 nie zjebie. A teraz wam pokażę, jak wyglądała taka najlepsza odsłona Commandosów Men of Courage. Zobaczycie sobie gierkę, nie? Tak macie tą giereczkę, nie? Coś takiego. Nawet szczerze nie wiem, co to za rodzaj gry. Nie wiem jak to... Co, nie wiem, co to jest za rodzaj gry. Strzelanka? Nie, to nie. To jest R T S, tak? Zobacz recenzję oceny na Steamie. Naprawdę ma czterdzieści jeden procent pozytywnych. Ja naprawdę się nie chcę negatywnie, kurwa, nastawiać. Ja się nie chcę, kurwa, nastawiać do gry, zanim ją odpierdolę. Wyjebane mam. Nie czytam opinii. Wyrobię sam swoją opinię na temat gierki. Nie obchodzą mnie.
I've only to add that nothing which may happen in this battle can in any way relieve us of our duty.
Mogli dać jakieś napisy albo coś. Dobra. Whatever. O!
Dzięki wielkie za subskrypcję, resubskrypcję. I Ken dla ciebie, żółwik dla ciebie, kapie się pierwszy strzeczka, buziaczek, gałeczka z półeczkiem. Dzięki wielkie za resubskrypcję, pterodaktyl dla ciebie.
Weteranem nie jestem.
Pterodaktyl dla ciebie, no i labradorek. No. Labradorka masz.
Czemu nie mam dźwięku?
That's not possible.
E, mam pięćdziesiąt F P S-ów w tej grze.
Understood.
Chwila, co? W R T S-ie mam pięćdziesiąt F P S-ów? W R T S-ie mam pięćdziesiąt F P S-ów. W Indiana Jonesie Great Circle miałem mniej... What? Miałem więcej. sześćdziesiąt.
Ścierwi wam widzowie na streamie?
Please follow me.
Gierka?
Understood.
A teraz mam sto F P S-ów. Czekajcie, wyłączę rozmycie ruchu. Po chuj kurwa samouczek. Oni tworzą tą grę dla fanów tej gry, czy dla jakichś ułomów, którzy pierwszy raz grają w taką grę? Ja bym wolał zostać wjebany kurwa na gruby ogień. Po prostu jakaś łatwa mapa na start i sam się uczę, a nie ci podpowiada co klikać. Da się ten samouczek pominąć? Po prostu mi się to nie podoba. Jak pierwszy raz grałem w Men of Courage, nie miałem jakiegoś poradnika, kliknij to, podejdź tu, tylko po prostu grasz.
Consider it done. If I start killing my own.
Od nowa. Backspace, hello. Muszę się od nowa nauczyć wszystkiego. Czemu nie my streamek? Bo gram w gierkę, na którą czekałem bardzo długo. I na razie nie wiem, czy mam się cieszyć, czy płakać. Dopiero ją odpaliłem. Nie mogę go zlutować? Zobaczyć ekwipunku takiego żołnierza? Tak jak w zwykłym komandosie? To tutorial? Wiecie co? Wydaje mi się, że ten tutorial jest gigasyfem. I może dużo ludzi po tutorialu się wkurwią na tą grę czy coś. Zobaczymy. I ogólnie jestem dobry w takie gierki jak ten Commandos, nie? Co oni tu ode mnie chcą?
Consider it done.
Ja wam powiem taką ciekawostkę, że w normalnym Commandosie ten typ mógł wejść na to tutaj, jak coś.
Yes. Uh-huh.
Ty, myślę, myśl, nie, nie wiedziałem, że mnie od razu złapie. Ty, ale plan dobry, kurde, widzowie, znalazłem na tych fiutków tu. Niezła gierka. Mm, powiem tak. Na razie jestem niezadowolony, ale to jest tutorial. Dajmy tej grze szansę. Myślę, że do dwóch godzin wyrobię się z tutorialem i pierwszą misją.
Leave it to me.
Okej, znowu byłem. Do krzaków masz iść? Nie idę do żadnych krzaków. Gram po swojemu w tą grę.
Yes. Uh-huh. Leave it to me.
<sighs> Jak mam iść do krzaków, bo nie czaję? Muszę się tu dostać. No ja wiem, że ja muszę tego przyciągnąć.
Yes. Yes. Okay. Yep. Okay. Uh-huh. Uh-huh. Okay. Huh? Like to see you try.
Sorry, ale w zwykłych komandosach jak sprintowałeś, to przeciwnicy się na ciebie agrowali. A tutaj widzę, że mogę sprintować dwa metry od typa, on się nie odwróci do mnie. Nie wiedziałem.
Consider it done.
Po prostu sprintuję jak debil.
Consider it done. Wish I could.
Nie? Muszę na tą drabinę wejść.
Don't think I can hold them back! Give them all you've got!
Wiecie, z czym mi się kojarzy ragdoll tych postaci?
Do this, I'm out.
Z Settlersami.
Take cover!
Że umieram jak kolorowe takie ludziki, a nie tak wiecie, prawdziwi, no wiecie o co chodzi, nie? Taki bardziej family friendly. Yy, chwila, co? Mogę przenikać przez rzeczy?
I'm under fire.
Genialna gra. Chuj, że mogłem kurwa podnieść tysiąc broni po drodze, ale poradnik jest ważniejszy niż kurwa klimat w grze. W berka się bawimy. Ciekawe czy kurwa... A dobra, nie chcę nic mówić. Dobra, z czego oni strzelają? Ej, ja nie chcę się czepiać szczegółów, ale kurwa to brzmi, jakby z wiatrówki strzelali, nie? No tak, no przesadzam? No jakby to była wiatrówka, ty.
Calling for assistance! Bollocks. They're on all sides. There are other paths to take.
No w gdzie to mam? Ach, refunda robię. Nie wytrzymam samouczka. Nie, tu nie chodzi o tutorial za trudny, jest wkurwiający. To jest pierwszy refund w życiu mój. Ja pierdolę, goni mnie Niemiec, chce się kurwa schować i kurwa wyskakuje mi czterdzieści kurwa poradników. Jak się wysrać, jak się podetrzeć, co zrobić, żeby papier był mniej osrany. Ja pierdolę. Kurwa jestem komandosem czy kurwa sierotą do chuja pana. Bo tak się czuję, odpalając tą grę. Obejrzę sobie u kogoś gameplay, nie chce mi się w to grać. To znaczy, powiem tak, może kolejne misje już byłyby normalne, fajne, ale... Gdzie tu się kurwa robi refund?
Uwagi, ta gra to kupa. Wyślij zgłoszenie. Przyrzekam wam, ja nawet tego Kingdom Come Deliverance'a, którego kupiłem, nie zrefundowałem, pomimo że kupiłem za trzysta złotych, bo gra jest po prostu dobra. Kupiłem, chwilę pograłem, nie, nie chce mi się w to grać, ale chuj, no po co refunda robić? Tra- tragiczna ta gierka, powiem wam tak. Pierwszy raz mnie poirytował tutorial w jakiejkolwiek grze, ja w ogóle tutoriali nie lubię. Ej, w, w, myśli, bądźmy teraz, bądźmy szczerzy, myślicie, że się przysrałem do tej gry na siłę, czy była kurwa syfem? Szczerze. Czy na siłę się przysrałem? Trochę lipa, że nie daje szansy tej grze. A zobaczmy, poczytajmy opinię o tej grze. This game is unfinished, unoptimized, unpolished and not ready for release. Chłop pograł godzinę, tak jak ja. Performance is bad on P C that should be crushing in constant stutters and frame drops, horrible blur. No ten blur też mi się nie to podobał, and ghosting. And look the camera when with upscaling of a motion blur off. Long loading times, if you played any top-down tactics games, then you know this is a bad one, seeing as how these games are about trial and error. Can't rebind all keys, control is uh, hard bounded for interacting with bodies, and if you bind control to something else, then you can't interact. Animations are stiff and look like they are being rendered in twenty thirty F P S. Can't recommend this game at this stage, very rough. No, just no. Three crashes, two games breaking bugs, five more annoying bugs. ten minutes gameplay. O kurwa, ci ludzie nawet w ogóle w to nie grali. czterdzieści minut? Godzinę? Godzina dziesięć? Ja wytrzymałem trzydzieści sześć minut. ten minutes gameplay and it doesn't even feel remotely like the old games. Rel. Ej, szczerze, nie czułem się... No nie wiem, no ten tutorial to był kurwa syf. Straszny. Może misja już normalna, kolejna byłaby fajna. Może, nie wiem. Ale no ten tutorial, jak grałem na niego, nie, nie enjoyowałem go w ani jednym procencie. Jedyne co zenjoyowałem, to kurwa, że miałem zielony beret na głowie zielonego bereta. Seriously, for that price, this is ju-, uh, just, uh, <clears throat> des-, desecration of the series. I gonna refund maybe in a few months when the game has been finished, cause this is beyond polishing and with a heavy sale can consider it, but that's the most positive I can say right now. The literally first thing I see in this game is back mouse cursor and the location of the character will Is this located? Dobra, no ja żadnego bu- buga nie widziałem, poza tym, że moja postać przechodziła przez jakąś siatkę. Game is buggy, too easy and the A I is horribly stupid. My favorite was when you knock someone out with a rock and the other sh- shook and screwed up. Czy to jest jakaś wartościowa opinia? O kurde, this isn't Commandos, it's cheap imitation. Prawda. Pokażę wam, jak wyglądała pierwsza misja normalnych Commandosów. Albo chociaż druga. Nawet taka prosta misja. Muzyka lepsza.
All right.
Słyszycie strzały tych broni? To, to, to słychać jak broń. W ogóle nie mam tych animacji, tych ludków, jak grałem ty. Było? Było coś takiego, jak tutaj? Też mi tego chyba brakowało. Kurde, no nie wiem. Może jeszcze kiedyś kupię tą grę, jak ją... No, dobra, poczytajmy dalej. I've only played it for thirteen minutes, so take this as a, an easy review. You are welcome with a launcher with the latest news entry dating in two thousand twenty-three. The continue button <coughs> on the loading screen doesn't seem to hide when you move your cursor over it. I have a fifty seventy Ti and this game stutters on epic quality even if my F P S is above one hundred thirteen all at all times. Nazi have bugged ragdoll animation that sometimes occur when you stun or kill them. It's hilarious, but you can't interact with body during that time. If all work as int- intended, the game seems fine, if not a bit clunky with it controls and where the select button for your units, unless I don't see it. You have drag your cursor to select them all. Dobra. Primisarias impresiones buenos dubledo responde bien resbin bueno pero tengo un equipo top. Sobre bueste bien ya tiene la esencia de la saga. Vermesos temas de bugs con más tiempo de jungo a webrinaco final. <laughs> Okej. Po prostu powiem smutną prawdę. Jeśli widzicie jakąś grę, która była dwadzieścia lat temu, jakiś Far Cry, Commandos, Need for Speed i wychodzi nagle nowa część, to to jest kurwa skok na kasę, a gra raczej będzie chujowa. Cała kurwa prawda. Wydymanie fanów z resztek kurwa kieszonkowego. Stalker dwa? Chłam. Indiana Jones był ok.
Jak ocenka? Nie wiem, poczekam, aż gra będzie w stu procentach wydana, ale szczerze, no... Yo. It's my first time I got mad and bored while playing tu tutorial. Imitation of the real Commandos at the moment. Guns sounds like toys. Ragdoll looks like some kid, kid settlers pięć gameplay. I'm unhappy. Ech. Czuję się, jakby ktoś bez mojej zgody wsadził mi fiuta w dupsko. Nie lubię tak. Czy jest chociaż jedna gra, na którą czekałem i była fajna? Czy Gothic jeden remake też okaże się syfem? Robią jeszcze fajne kurwa gry? Czy robią jeszcze fajne gry? Ej, mam taki spontaniczny, głupi, durny pomysł. Pograć Far Cry jeden se na streamie i se z wami pogadać. Robimy speedrun Far Cry'a? Spróbuję przejść tą grę najszybciej jak dam radę. Oczywiście bez, bez, bez wiedzenia jak przejść tą grę najszybciej jak się da. Co wy na to? Będę próbował grę przejść jak najszybciej się da. Na, na łatwym poziomie, na łatwym. No, jak ma być speedrun, no speedrunnerzy grają na łatwych poziomach trudności. Czy nie? Dobra. Robimy to. Kupię Far Cry na Gogu? Cztery kurwa dychy na Gogu? Dobra, ja spierdzielam na dzisiaj. Jak zobaczyłem cenę czterech tych za tego Far Cry'a, a jednak mi się nie chce. A może zrobimy? Nie, no szczerze, jak chcecie speedrunika Far Cry jeden chętnie zrobię, ale tak sceptycznie chyba się wam chciałby to oglądać, więc tak... Nie wiem, czy będzie, jak macie się nudzić i nie bawić dobrze, to mi się nie chce, nie? Fatygować. Ale kurwa cztery dychy? Nie no kurwa mać, za Far Cry'a sprzed czterdziestu lat na Gogu? Dobra, chuj. Wolę wydać tu cztery dychy niż na Enebie dychę. Przynajmniej Gog se zarobi. Dobra, dałem w tytuł streama, że to jest mój pierwszy speedrun. Okej, słowo speed i nie mogę dać w tytuł kurwa streama. Ten tytuł może być niezgodnymi z zasadami moderacji Twitcha. Speed kurwa nie mogę dać. To za kurwa gówno. Ty, widzowie, nigdy nie robiłem speedruna. I teraz słuchajcie. To będzie mój pierwszy speedrun gierki, jaki kiedykolwiek podjąłem się na streamie. Far Cry'a znam dość dobrze, ale nie idealnie. Nigdy, może kiedyś oglądałem speedruna, ale nie znam żadnych glitchy, sztuczek, żadnych takich. Po prostu będę próbował przejść tą grę najszybciej jak dam radę. A jak to zrobić, to nie wiem, bo nie oglądałem jakichś poradników, trików, nic nie wiem. Więc to będzie taki szczery speedrun.
Kurwa, to była gierka, nie?
It's on the other side of the island.
Wam powiem kiedyś.
From there, you can use one.
Ej, resecik. I teraz na poważnie. Ten Far Cry jeden ma więcej klimatu niż większość gier, które w dzisiejszych czasach wydają.
You should try to acquire one of their vehicles and drive to the helicopter.
Można szybciej pływać, ale ja nie pobijam rekordu świata, tylko taki speedrun po prostu robię. A padłem? Na easy? Ja pierdolę. O kurwa, to jest easy? Czy grałeś w tą grę? Nie widać?
The mercenaries have established a communications facility here. You need to disrupt their communications by destroying the satellite dish.
Cinema.
That will create enough confusion for you to escape, and then we can focus on busting them.
No kurwa! No ja pierdolę, to był mój statek! No kurwa! Co jest? Stream sniper pany! Ej, przesrane być speedrunnerem. Ja, na, ja se na chillku gram, ale kurwa mać. piętnaście minut, dwie misje, tragedia.
Dobra. Kończę na dzisiaj. Chujem jestem speedrunnerem, ty, ale mam nadzieję, że była cinema dla was chociaż przez chwilę. <laughs> Ja się dobrze bawiłem. Kończę, bo już jest dwudziesta pierwsza. Została mi może, nie wiem, godzina pogrania off stream w Rusta i jeszcze z dziewczyną spędzę trochę czasu. E, daję komuś rajda i dziękuję, że byliście. E, trzymajcie się, pa pa.
Uj, waleron, tłusta jak salceson. To moja tłusta świnka i melanż jest przeginka, tłusta jak salceson. Uj, waleron, tłusta jak salceson.